Five Nights at Freddy's jeden. Prosta gra polegająca na zamykaniu drzwi i zmaganiu się z kilkoma przeciwnikami, czyli oczywiście animatronikami. Gra została wydana osiemnastego sierpnia w dwa tysiące czternastym roku przez Scotta Cawthona. Dosłownie nikt, nikt się nie spodziewał, że gra odniesie aż taki sukces i doczeka się kolejnych części, w której stwórca będzie kontynuował rozwijanie historii tej właśnie gry. Przez ponad siedem lat gra rozwijała się coraz bardziej i wiele tysięcy fanów nie mogło się doczekać na kolejne części z tej oto gry. Lecz niestety nadszedł ten czas w historii FNAFa, kiedy z przykrością trzeba ogłosić, że stwórca gry Scott Cawthon przechodzi na emeryturę. Ostatnimi czasy Scott ogłosił, że przechodzi na emeryturę, a na stronie Scott Games pojawiła się informacja od niego na ten temat. W wiadomości Scott wyjaśnia, dlaczego idzie na emeryturę, ale głównym powodem jest fakt, że Scott chce zająć się swoim życiem oraz swoją własną rodziną. A teraz przejdźmy sobie do tego, co Scott chciał nam przekazać w tej wiadomości. Zanim coś powiem, spójrzcie na ten wspaniały fanart. Niezłe dzieło, prawda? Mam wiele pudeł takich fraz od fanów, które zbierałem przez lata. Starałem się odpowiedzieć na jak najwięcej listów i przepraszam każdego, którego pominąłem. Pewnego dnia, kiedy będę miał większy salon, może stworzę wielki kolaż z fanartów, które uzbierałem. To sprawiło, że te siedem lat było dla mnie warte zachodu. Miałem wspaniałą, satysfakcjonującą i bogatą karierę. Okazano mi wiele życzliwości i starałem się okazać wielką życzliwość w zamian. Starałem się stworzyć trochę dobrych gier, niech debata się zacznie i doświadczyłem stworzenia możliwie najbardziej kreatywnej i utalentowanej grupy fanów na planecie. Lecz teraz w siódmą rocznicę trailera pierwszej gry, kiedy zauważam, że miałem około trzydzieści lat, kiedy stworzyłem serię i teraz zbliżam się do swojej czterdziestki. Uświadamiam sobie, że przegapiam wiele rzeczy, na które skupiałem się, zanim FNAF odniósł taki sukces. Tęsknię za tworzeniem gier dla swoich dzieci. Tęsknię za robieniem tylko dla zabawy i tęsknię za tworzeniem er pe gów, mimo tego, że w tym tonę. Przez to wszystko chcę powiedzieć, że przechodzę na emeryturę. Okazano mi ogromną miłość i wsparcie przez ten ostatni tydzień. Wiele z tego przyszło ze społeczności L G B T. Życzliwość okazana mi była niewiarygodna. Czy to koniec FNAFa? Nie. To tylko znaczy, że ktoś inny poprowadzi show, ktoś, kogo wybiorę, ktoś, komu ufam. Będziemy musieli poczekać i zobaczyć, jak to się rozegra. Ale w pewnym momencie zostanie to ogłoszone.
Mam teraz szóstkę dzieci, mimo że jedno z nich jest teraz rozmiaru borówki. Kocham je serdecznie, one są moim całym światem i całym wszechświatem. Chcę na nich skupić swoją uwagę, skupić się na ochronie ich i spędzić swój czas z nimi. Proszę tylko swoich fanów, by uszanowali moją decyzję. Wciąż tu będę, tylko nie w takiej ilości, w jakiej byłem dotychczas. Jaką miałem cudowną karierę, jak wspaniałych ludzi spotkałem, jakim ogromnym szczęściem było poznanie was wszystkich. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia po drugiej stronie. Pierwszy raz, jak usłyszałem o tym, że Scott ma piątkę dzieci i na dodatek szóste w drodze, po tej informacji potrzebowałem kilku minut, by przeanalizować, ile cierpliwości potrzeba, aby wychować taką gromadkę dzieci. Ale mimo wszystko z wiadomości wynika, że Scott będzie o nie dbał najlepiej jak może i mimo to, że tego Scott nigdy nie usłyszysz, życzę Ci powodzenia w wychowywaniu kolejnych sześciu istnień na tej planecie. Wracając do samego teasera, obrazek po prawej stronie jest to jeden z wielu fanartów, które Scott posiada w swoim domu, z tego co wynika w samej wiadomości. Wspomina o tym również, jaką satysfakcję dawało mu tworzenie dla nas serii Five Nights at Freddy's i ile wspaniałych osób poznał w czasie swojej działalności. Scott informuje nas również o tym, że jego emerytura nie sprawi, że prace nad rozwijaniem gry ustaną. Mówi, że powierzy serię komuś, komu ufa i będzie miał pewność, że poprowadzi serię ku dobremu końcowi. Ci, którzy czekają na wyjście filmu z FNAFa, tak samo jak i ja, również nie mają się o co martwić, bowiem scenariusz został już dawno napisany, a film jest już w fazie produkcji. Tak samo możemy już wyczekiwać kolejnej części FNAFa, mowa tutaj oczywiście o FNAF Security Breach tworzony przez studio Steel Wool. Już od wypuszczenia Ultimate Custom Nightu Scott planował swoją emeryturę, a najnowsza gra Scotta, czyli FNAF Fury's Rage, była prawdopodobnie ostatnią grą stworzoną właśnie przez niego. W chwili, kiedy nagrywam ten materiał, strona Scott Games, jak i strona FNAF Worldowa Scotta jest na chwilę obecną nieosiągalna, co może również świadczyć o tym, że strona na chwilę obecną przestała istnieć. Ale jak na długo, tego jeszcze prawdopodobnie nikt nie wie. Oczywiście ten materiał nie będzie długi, lecz mimo wszystko ja osobiście chcę podziękować Scottowi, że dzięki jego grom mogłem ja, jak i wiele innych osób zaistnieć w internecie. Oczywiście, mimo to, że Scott przechodzi na emeryturę, nie zmienia to faktu, że na moim kanale nadal będą się pojawiać od czasu do czasu teorie dotyczące głównie najnowszej części FNAFa i nie zapominajmy również o filmie, który wyjdzie za jakiś czas. To na tyle, co chciałem powiedzieć w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnych odcinkach. Na razie!